Siemanko Gdańsk i wędkarze, którzy wybierają się na Bait Fight do Gdańska 14-15 września. Zobaczcie, co dla Was przygotowałem, jakie kolory. Bardzo fajne, niewielkie takie okoniowe gumeczki w duokolorku z różowym motorolowym brzuszkiem, z brązowym grzbiecikiem. Super pod dropshota, super pod czeburaszkę. W kilku wariantach kolorystycznych, ale na pewno jeszcze coś się pojawi. Sandaczowo, szczupakowo, okoniowe, ale tutaj mówimy o koniu 30+, stingerki pod metodę Nedrick. Tutaj powtóreczka w takim, zobacz, duokolorze. Raczki w fioletowych odcieniach motor oilowych, kopytka, motor oil green, bardzo mocno piździ w UV-ce. Powtórka koloru w dropszóweczkach. Powtórka koloru w raczkach. Tutaj kopytka z takim czerwienią brązem. Motor oil pink w dropszówach. Tutaj prosiliście mnie też o takie brązy garnelkowe. Brązowy grzbiecik, brzuszek lekko podbity pomarańczem. Tego nie widać w tej chwili, ale jak zobaczysz to z bliska, to zobaczysz taki melanż bardzo ciekawy. Tutaj po krawędziach tej pijawy odbija się właśnie pomarańczowy. Bardzo ciekawa tonacja kolorystyczna, która wyszła po prostu z limitowanego łączenia dwóch różnych kolorów. Fioleciki, do tego takie mikronki, niewielkie kopytka w różnych wariantach kolorystycznych, 2,5 cm kopytko, które bardzo fajnie merda ogonkiem, już z główką jigową półgramową. Do zobaczenia na Bait Fight. Na pewno będę miał dla Was coś ciekawego w wielu interesujących kolorach limitowanych, szczególnie pod Motławę, pod Martwą Wisłę, pod wody Bałtyku.